A dzień dobry. Właśnie była pani teraz dzielnicowa. Właśnie Krzysztof gadał znów głupoty na mnie i dzielnicowa powiedziała, mam prawo. Pokazałem właśnie zdjęcie, że to moja jest teraz dziewczyna i dziecko, że przyjedziesz niedługo, a chcę pozdrowić. Napisałaś, że twój syn Abul, tak ma na imię, po ojcu. Oj, napisałaś, że polubił mnie bardzo i mnie ogląda. Serdecznie pozdrawiam twojego wspaniałego dzidziusia, jak to się mówi. Zaopiekuję się nim, będzie mógł mówić na mnie tato. Zrobię dla ciebie córeczkę jeszcze, żeby miał twój syn córeczkę, żeby spędzali czas mile. Bardzo gorąco jest dzisiaj. Powiedziałeś, bardzo mnie lubi oglądać. To dziękuję. Pozdrawiam go serdecznie, gorąco. Wysyłam. Chcę go ogółem przytulić do siebie i szanować tak jak swoje dziecko. Jakbym ja to ogółem tobie zrobił. Ale to jest trochę inaczej, ale będę go szanował tak samo jak ciebie będę szanował. I powiedziałem, że właśnie niedługo się wybierasz tutaj I sama pani dzielnicowa powiedziała, że bez problemu mogę jechać. Tylko zgłosisz, że wyjeżdżasz, żeby po prostu policja nie martwiła się, żeby po prostu widzieli, że wszystko ze mną jest w porządku. Jestem zdrowy, tylko czekam jeszcze na drugi zastrzyk na wirus, bo dostanę paszport taki specjalny. I co jeszcze mogę powiedzieć? Twój, widzisz, twój syn mógłbym, lubi mnie oglądać. Będzie wspaniałym człowiekiem. Ty jesteś wspaniałą kobietą. Będziesz, sam powiedziałem, że to jest teraz dziewczyna, będzie narzeczona, a później żona. I bardzo mile na ten temat się wypowiedziała też pani dzielnicowa. Też pani dzielnicową pozdrawiam. Jestem kawalerem. Chcę mieć kobietę, którą wieczorem sobie kolację zjeść razem z synkiem, rozmawiać o złych i dobrych momentach swoich żyć, poznawać się. Tak to właśnie chcę wam powiedzieć. Sami widzicie, jak to ogółem jest. Do tego, a nie mogłem, no to pupa się zagoiła, może jest osobą dorosłą. Mówi o, że szkło posprzątać. Niech podwórko posprząta. Paczki powysyłali, nie wiadomo co. Co jeszcze mogę powiedzieć? Gorąco was pozdrawiam. Twojego wspaniałego synka, który sama powiedziałeś, że bardzo mnie lubi oglądać.
A będziesz moją żoną. Masz takie pragnienie, tak samo jak ja mam pragnienie być z tobą już na złe i na dobre chwile, jak to się mówi. I ci obiecuję, jak będę już z tobą. Ja tak nie chodzę do żadnych kobiet. Nie spotykam się z żadnymi kobietami, bo czekam tylko na ciebie, bo jesteś ogółem sympatyczną, wspaniałą osobą. Sami widzicie, jak to ogółem jest. Masz takie pragnienie, masz takie marzenie, Paulinko, to się ogółem spełni twoje marzenie takie. Tak samo jak moje marzenie. I będziemy ogółem razem. A właśnie dzień co, a co, wróciłeś? Ja mówię, ja jeszcze nie pojechałem. To byłem na dyżurce i dyżurny powiedział, jak będziesz wyjeżdżał, to proszę nas poinformować, że wyjeżdżasz, żebyśmy się ogółem nie martwili. Będziemy po prostu wiedzieć, że nic tobie się ogółem nie dzieje, nic się nie stało. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I gorąco jeszcze raz Paulinkę i synka wspaniałego pozdrawiam. Miłego wieczoru życzę wam. I na ten temat to właśnie chcę wam to powiedzieć. A synek będzie miał tatę. <laughs> Tatę będzie miał synek. Lubi mnie oglądać. Pomacham rączką dla niego. I buziaczka. Policzek wysyłam mu. Ciepłego takiego. Jestem ogółem wspaniałym chyba człowiekiem, który lubi mnie oglądać. No i wysyłam wam serdecznie pozdrowienia.